Skup się na tym, co możesz kontrolować i wczuwaj się w sytuację. Kamieniem węgielnym stoicyzmu w procesie rozwiązywania problemów jest wyraźne rozróżnienie między tym, co możemy, a czego nie możemy kontrolować. Jak podkreślał Marek Aureliusz, okoliczności zewnętrzne i działania innych są często poza naszą kontrolą. Jednak nasze własne myśli, postawy i reakcje są całkowicie pod naszą kontrolą. W obliczu problemów możemy przyjąć spokojniejsze i bardziej racjonalne podejście, najpierw kontrolując nasze reakcje. Pozwala nam to dotrzeć do źródła problemu i znaleźć skuteczne rozwiązania. Na przykład, gdy nie zgadzasz się z kolegą, możesz nie być w stanie zmienić jego zachowania, ale możesz kontrolować, jak na nie reagujesz. W takim przypadku cierpliwość i spokojne podejście do sytuacji może ułatwić znalezienie rozwiązania. Empatia jest ważnym narzędziem, podkreślanym przez stoików, które pozwala nam zrozumieć drugą osobę. Dzięki empatii możemy lepiej zrozumieć jej uczucia, myśli i powody, dla których zachowuje się w określony sposób. Takie zrozumienie jest nieocenione w procesie rozwiązywania konfliktów, ponieważ pozwala nam ocenić sytuację z perspektywy drugiej osoby. Jak zauważył Seneka, empatia promuje wzajemny szacunek i tolerancję oraz zwiększa wzajemne zrozumienie na drodze do rozwiązania konfliktu. Praktykowanie empatii pomaga nam lepiej zrozumieć przyczyny problemu i znaleźć rozwiązania satysfakcjonujące obie strony. Na przykład w przypadku nieporozumienia z przyjacielem, próba zrozumienia, dlaczego jest on zdenerwowany lub zły, jest ważnym krokiem w kierunku rozwiązania problemu. Zarządzaj swoimi reakcjami emocjonalnymi. Zarządzanie naszymi reakcjami emocjonalnymi jest ważnym aspektem stoicyzmu i odgrywa kluczową rolę w procesie rozwiązywania problemów. Epiktet radzi, abyśmy byli świadomi naszych reakcji emocjonalnych i potrafili nimi zarządzać. Oznacza to, że gdy odczuwamy intensywne emocje, takie jak złość czy frustracja, zamiast dać się im ponieść, powinniśmy zatrzymać się, wziąć głęboki oddech i nauczyć się reagować w bardziej racjonalny i konstruktywny sposób. Dyscyplina emocjonalna pomaga nam radzić sobie z problemami i pozwala nam zachować spokój i koncentrację nawet w sytuacjach naładowanych emocjonalnie. Na przykład jeśli nasze pomysły zostaną odrzucone na spotkaniu, zachowanie spokoju i konstruktywna ocena krytyki zamiast reagowania emocjonalnego może pomóc w przezwyciężeniu problemu. Nieutknięcie w przeszłości. Podstawy filozoficzne filozofia stoicka podkreśla, że nie ma sensu zbytnio rozwodzić się nad przeszłością i że powinniśmy skupić naszą energię na chwili obecnej i przyszłości. Epiktet wyraża tę ideę mówiąc: przeszłość nie jest pod twoją kontrolą, ale to, jak żyjesz w teraźniejszości i jak idziesz naprzód w przyszłość, jest w twoich rękach. Przeszłe nieporozumienia, błędy lub nieporozumienia mogą zatruć nasze obecne relacje i nasze poszukiwania rozwiązań.
Ten aspekt stoicyzmu uwalnia nas od łańcuchów przeszłości, pomagając nam patrzeć w przyszłość w zdrowszy i bardziej produktywny sposób. Przekraczanie przeszłości w praktyce. Nierozpamiętywanie przeszłości podczas konfrontacji z nieporozumieniami lub problemami wymaga odłożenia na bok wcześniejszych błędów lub uraz i podejścia do obecnej sytuacji ze świeżym spojrzeniem. Może to otworzyć drzwi do wzajemnego zrozumienia i przebaczenia. Przykładem zastosowania tej zasady jest porzucenie dawnego sporu z kolegą i skupienie się na tym, jak można współpracować nad wspólnym projektem. Odpuszczenie przeszłości pozwala obu stronom otworzyć się na rozwiązywanie bieżących problemów i budowanie zdrowszych relacji. Otwarta komunikacja i otwarta komunikacja w praktyce. Otwarta i szczera komunikacja jest jednym z fundamentów stoicyzmu. Mów tak, jak myślisz i żyj tak, jak mówisz. Marek Aureliusz podkreśla, że nasze słowa i czyny powinny być w harmonii. Otwarta komunikacja pomaga uniknąć nieporozumień, jasno wyrażać uczucia i oczekiwania oraz pogłębiać wzajemne zrozumienie. Podczas rozwiązywania problemu ważne jest, aby jasno wyrażać swoje uczucia, myśli i oczekiwania. Jednocześnie umożliwienie drugiej stronie jasnego wyrażenia swoich myśli i uczuć jest ważnym krokiem w procesie znajdowania rozwiązania. Pozwala to obu stronom dzielić się swoimi poglądami i uczuciami w środowisku pełnym szacunku. Na przykład w przypadku nieporozumienia z partnerem, otwarte wyrażanie swoich uczuć i słuchanie poglądów partnera ułatwia wzajemne zrozumienie i rozwiązanie problemu. Zarządzanie oczekiwaniami. Stoicyzm podkreśla znaczenie dostosowania się do biegu życia i realistycznego zarządzania naszymi oczekiwaniami. Epiktet stwierdza, że źródłem nieszczęścia jest to, że oczekiwania nie odpowiadają rzeczywistości, a nasze oczekiwania mogą być główną przyczyną naszych rozczarowań. Posiadanie realistycznych oczekiwań ułatwia nam radzenie sobie z problemami, przed którymi stajemy w życiu i pomaga nam doświadczać mniej rozczarowań. W procesie rozwiązywania problemów, które mogą pojawić się w związku lub środowisku pracy, ważne jest, aby od samego początku ustalić realistyczne oczekiwania. Zapewnia to, że obie strony mają jasne zrozumienie tego, co mogą osiągnąć i zmniejsza potencjalne frustracje. Podczas komunikacji dzielenie się realistycznymi oczekiwaniami i osiąganie wzajemnego porozumienia w sprawie wzajemnie akceptowalnych rozwiązań przyczynia się do konstruktywnego rozwiązywania problemów. Okazywanie zrozumienia i tolerancji oraz dążenie do kompromisu. Stoicyzm przypomina nam, że żyjemy w świecie, w którym różnice i błędy są nieuniknione. Jak podkreślał Marek Aureliusz, bycie wyrozumiałym i tolerancyjnym wobec innych jest kluczowe zarówno dla naszego rozwoju osobistego, jak i relacji społecznych. Próba zrozumienia działań i słów innych ludzi, akceptowanie ich takimi, jakimi są i wybaczanie ich błędów pomaga nam budować bardziej harmonijne relacje.
Okazywanie zrozumienia i tolerancji wymaga rozważenia motywacji i okoliczności stojących za zachowaniem lub opiniami innych osób. Na przykład, jeśli przyjaciel wykazuje zachowanie, które nas rozczarowuje, myślenie, że być może jest pod wpływem stresu lub ma zły dzień, pozwala spojrzeć na sytuację z szerszej perspektywy. Pozwala nam to przyjąć bezosobowe podejście i uniknąć niepotrzebnego konfliktu. Zrozumienie i tolerancja pomagają nam budować głębię i odporność w naszych relacjach. Stoicyzm uczy, że pokój i harmonia między jednostkami są cenniejsze niż społeczeństwo oparte na egoistycznych interesach. Filozofowie stoiccy, tacy jak Seneka, twierdzą, że poszukiwanie kompromisu jest ważne nie tylko w relacjach indywidualnych, ale także dla dobra całego społeczeństwa. Kompromis oznacza znalezienie kompromisu pomimo dzielących nas różnic oraz poszanowanie wzajemnych potrzeb i ograniczeń. Poszukiwanie konsensusu w praktyce oraz autorefleksja i samokrytyka. Dążenie do kompromisu wymaga wykazania się elastycznością i pracy nad wzajemnie akceptowalnymi rozwiązaniami. Na przykład, gdy w pracy dochodzi do różnicy zdań, można przeprowadzić negocjacje w celu uzgodnienia rozwiązania, które spełnia potrzeby obu stron i z którym każdy może czuć się komfortowo. Wymaga to słuchania, zrozumienia, a czasem pójścia na kompromis z własnymi życzeniami. Kompromis promuje trwały pokój i zrozumienie w relacjach i czyni nas bardziej elastycznymi i zdolnymi do adaptacji ludźmi. Autorefleksja i samokrytyka są niezbędnymi narzędziami stoicyzmu do rozwoju osobistego. Regularne analizowanie własnego zachowania, myśli i motywacji jest zgodne z zaleceniem Epikteta. Każdego dnia badaj siebie i szukaj sposobów na poprawę. Proces ten umożliwia nam rozpoznanie własnego wkładu i odpowiedzialności, dzięki czemu możemy stać się bardziej świadomymi i dojrzałymi jednostkami. Kiedy pojawia się konflikt, jest to okazja do osobistego rozwoju, aby ocenić nasze własne działania i sposób, w jaki przyczyniliśmy się do zaistniałej sytuacji. Może to przybrać formę codziennych lub cotygodniowych sesji autorefleksji, podczas których analizujemy nasze cele, zachowanie i relacje. Uznanie własnych błędów i zastanowienie się nad tym, jak możemy zachowywać się lepiej w przyszłości, wzmacnia nasze relacje i czyni nas bardziej empatycznymi i wyrozumiałymi. Okazywanie cierpliwości i okazywanie cierpliwości w praktyce. Cierpliwość jest jedną z podstawowych cnót stoicyzmu, która pozwala nam zachować spokój i determinację w obliczu przeciwności losu. Seneka podkreśla, że cierpliwość odgrywa kluczową rolę w pokonywaniu wyzwań, przed którymi stajemy w życiu, mówiąc: cierpliwość jest najpotężniejszą bronią w walce z przeciwnościami losu.
Wykazanie się cierpliwością w rozwiązywaniu problemów pozwala nam zachować stabilność emocjonalną i uniknąć podejmowania pochopnych decyzji. W obliczu problemu cierpliwość wymaga, aby nie oczekiwać natychmiastowego rozwiązania i pozwolić procesowi płynąć naturalnie. Daje to czas na pogłębienie wzajemnego zrozumienia i rozważenie rozwiązań w kompleksowy sposób. Na przykład w przypadku nieporozumienia z członkiem rodziny, zaakceptowanie faktu, że rozwiązanie może nie pojawić się natychmiast i utrzymywanie otwartych kanałów komunikacji, mając nadzieję na osiągnięcie wspólnego zrozumienia w miarę upływu czasu, pokazuje siłę cierpliwości. Przezwyciężanie uprzedzeń i pokonywanie uprzedzeń w praktyce. Przezwyciężanie uprzedzeń jest głównym tematem stoicyzmu. Ten sposób myślenia pomaga ludziom odnaleźć wewnętrzny spokój i budować bardziej harmonijne relacje z innymi. Cytat Marka Aureliusza. Życie każdego człowieka przybiera kolor jego myśli. Zwraca uwagę na to, jak nasze myśli, a zwłaszcza uprzedzenia, mogą kształtować nasze życie i relacje. Przezwyciężanie uprzedzeń daje nam możliwość docenienia każdej osoby jako wyjątkowej istoty i budowania bardziej sprawiedliwych, pełnych zrozumienia relacji. Aby przezwyciężyć uprzedzenia, musimy najpierw zwrócić się do wewnątrz i zakwestionować założenia i uogólnienia, które nieświadomie pielęgnujemy. Proces ten może obejmować interakcje z różnymi ludźmi, pochodzącymi z różnych kultur lub grup społecznych, z otwartym umysłem i ciekawością. Na przykład, gdy masz nieporozumienie w pracy z kimś z innego działu, przeanalizuj swoje uprzedzenia wobec tej osoby. Czy to możliwe, że osądzasz ją wyłącznie na podstawie jej stanowiska lub wcześniejszych działań? Próba zrozumienia ich punktu widzenia może pomóc ci spojrzeć na problem z szerszej perspektywy i znaleźć skuteczniejsze rozwiązania. Zachowanie spokoju i zachowanie spokoju w praktyce. Stoicyzm podkreśla znaczenie zachowania spokoju nawet w trudnych czasach. Epiktet uczy, że nie powinniśmy pozwalać czynnikom zewnętrznym wpływać na nasz nastrój. Przypomina nam to, że utrzymując równowagę emocjonalną i zachowując spokój, możemy skuteczniej radzić sobie w każdej sytuacji. Zachowanie spokoju pozwala nam uzyskać kontrolę nad naszymi reakcjami emocjonalnymi i podejmować racjonalne, wyważone decyzje, zwłaszcza w stresujących lub trudnych sytuacjach. Aby zachować spokój podczas sporu, możesz najpierw ćwiczyć techniki radzenia sobie ze stresem. Czynności takie jak głębokie oddychanie, medytacja lub spacer mogą uspokoić umysł i złagodzić reakcje emocjonalne. Ważne jest również, aby cofnąć się o krok i spojrzeć z szerszej perspektywy, aby obiektywnie ocenić sytuację.
Pomaga to uniknąć personalizacji problemu i skupić się na bardziej konstruktywnym rozwiązaniu. Zadając sobie pytanie, jak ważna będzie dla mnie ta sytuacja za rok, możesz ocenić stres i znaczenie obecnej chwili z relatywnej perspektywy. Elastyczne myślenie i elastyczne myślenie w praktyce. Elastyczne myślenie opiera się na stoickiej doktrynie adaptacji i otwartości na zmiany. Seneka twierdzi, że życie jest pełne nieoczekiwanych wydarzeń i wyzwań, a najlepszym sposobem na przezwyciężenie tych sytuacji jest bycie elastycznym i zdolnym do adaptacji. Elastyczne myślenie pozwala nam opracowywać kreatywne i innowacyjne rozwiązania dla wyzwań, przed którymi stoimy, dzięki czemu możemy szybko dostosować się do zmieniających się okoliczności. W obliczu problemu elastyczne myślenie wymaga rozważenia wielu rozwiązań i podejść. Oznacza to rozważanie problemu z różnych perspektyw i bycie otwartym na nietradycyjne rozwiązania. Na przykład, gdy istnieje różnica zdań między członkami zespołu w projekcie, słuchanie opinii i sugestii wszystkich i próba połączenia różnych podejść w celu osiągnięcia wspólnego celu jest wskaźnikiem elastycznego myślenia. Zachęca to do współpracy i kreatywności w zespole oraz prowadzi do bardziej skutecznych i kompleksowych rozwiązań. Czerpiąc z mądrości starożytnych stoików, odkryliśmy, jak rozwiązywać problemy w naszym życiu bardziej świadomie i skutecznie. Podczas tej podróży nauczyliśmy się przezwyciężać uprzedzenia, zachować spokój, myśleć elastycznie i nie tylko. Pamiętaj, że życie nieustannie stawia przed nami wyzwania, ale te stoickie wskazówki dają nam potężne narzędzia, aby stać się bardziej odpornymi, wyrozumiałymi i zdolnymi do adaptacji w obliczu wyzwań. Jeśli ta podróż zainspirowała Cię i chciałbyś skorzystać z filozofii stoickiej w radzeniu sobie z problemami w swoim życiu, zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwonek powiadomień. W ten sposób będziesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych treściach dotyczących rozwoju osobistego, filozofii i bogactwa życia. W sekcji komentarzy podziel się z nami tym, jak zastosowałeś te stoickie wskazówki w swoim życiu, jakie wyzwania napotkałeś i jakich przemian doświadczyłeś podczas tej podróży. Twoje historie i doświadczenia będą wspaniałym źródłem inspiracji dla nas wszystkich jako części tej społeczności. Chociaż wyzwania, przed którymi stajemy w życiu, wystawiają nas na próbę, głęboka mądrość i praktyczne narzędzia stoicyzmu mogą pomóc każdemu z nas odnaleźć własny wewnętrzny spokój i być w harmonii z biegiem życia. Dopóki nie spotkamy się w naszym następnym filmie, dbaj o siebie i ciesz się każdą chwilą, którą życie ma do zaoferowania. Pamiętaj, że każde wyzwanie czyni nas mądrzejszymi i silniejszymi, gdy je pokonujemy. Podążaj ścieżką myśli stoickiej i bądź otwarty na odkrywanie tajemnic życia.